Czy oglądał pan film Polityka, gdzie przedstawiono karykaturę pana postaci?
Jak się ten film nazywa, pan?
Polityka Patryka Vegi.
Nie oglądałem, ale jeżeli chodzi o walkę przeciwko mnie przy pomocy różnorodnych medialnych działań, to ona jest tak szeroka. Pamiętam w roku 1977, kiedy zostałem aresztowany po demonstracjach w Krakowie po śmierci Stanisława Pyjasa, w Trybunie Ludu był taki wielki tytuł: Macierewicz namawia młodzież, żeby poświęcili swoje życie. Że krew jest twórcą niepodległości. Więc do ataków na mnie przywykłem i ci, którzy dzisiaj je kontynuują, są po prostu kontynuatorami propagandy komunistycznej. Nic dziwnego.